Witamy w kolejnym odcinku naszej serii.
Odcinek 16.
Ta?
Dzisiaj będziemy szli do tej naszej, tej kopalni.
Kopalni jaskini. <laughs>
Nazwać. To, co kiedyś mieliśmy pójść, ale tam za dużo było mobów i tak dalej. Ale teraz jesteśmy już gotowi z mieczami i tak dalej i w ogóle.
Tak.
Ciśniemy. Ej, czemu to już taki fajny?
To idź pierwszy.
Ja mam z kamienia miecz, to ty idź pierwszy.
Ja się boję tam iść.
Ja mam świeczki.
Ja się boję. A ja nie mam świeczek, właśnie, czekaj.
No ja mam. Ej, au.
To ja sobie muszę wziąć. Fajnie.
O fuck! Aaaa!
Nie umieraj!
No łatwo ci mówić. Może byś mi pomógł, jak tu dwa zombiaki mam.
Zaraz ci pomogę. Zaraz ci pomogę. Mam już 16 świeczek.
Zaraz ci pomogę, ja już ich zabiłem. W ogóle już...
Spoko, spoko.
Ja już życia nie mam.
Tam potrzebujemy trochę tego, surowców. Tam se poroz... Wow! Czekaj, idziemy razem, ej. Jak zobaczysz coś ciekawego, to bierz od razu, nie? Nie, no co ja zrobiłem?
Ale czy szkielet to liczy się jako ciekawa rzecz?
Jak coś, pewno się ze mnie teraz śmiejecie. Ja zamiast włożyć do skrzyni koła, to włożyłem świeczki.
Rządzisz.
No. Ale dobra, Fabian ma się... O! Zbieraj wszystko! Przyda się wszystko.
Ej, nic nie... Ej, czaisz? Ej, to jest ta sama jaskinia, co jest pod naszym domem.
Ano?
Patrz. Tu jest wyjście.
O lol! Jesteśmy połączeni.
A my mieliśmy tutaj iść. No bo się dziwicie, o co chodzi. Mieliśmy tutaj iść i tutaj filmik nagrać. Okazało się, że to to same miejsce jest.
Czekaj, wejdę na górę, zobaczę. A no faktycznie.
<laughs>
Ale tam nic nie było ciekawego. Ale z tego teraz, jeżeli tam już wiem, że tam nic nie ma groźnego, to po prostu jakiś pokój tam zrobimy, nie wiem, magazyn albo coś.
No właśnie. No. Ej, albo
Wiemy, że coś tam zrobimy, się weźmie, wyrówna i...
kopiemy niżej?
Nie, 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 może pójdziemy do tej naszej kopalni, tej z tym, z amortyzatorem.
O, dobra, to idziemy.
Mieliśmy pójść tu, o, ale weź, no masz tutaj kola, no. Weź nie marnuj.
<laughs> Nie widziałem tego.
Patrzcie w górę.
Ej, tu szkielet jest.
Where?
Tu. Nie mam łuku, żeby zabić.
Uuu.
Bij go, bo ja życia już nie mam.
Chodź tu, marihuano. Mamy.
Zobaczcie, coś tam jest.
Tam jest ciemno. Tam jest zombiak. Chodź tu, chodź się przytulimy.
Tulimy! <laughs>
Chodź tu, świeczka by mi się tutaj przydała.
Teletubisie mówią papa.
Ale daj świeczkę, naprawdę.
Po co ci świeczka? Ujo!
Wow!
Okej, mamy węgiel. To się przyda.
Teraz nie będziemy płakali, że węgla nie mamy.
No.
To znaczy będziemy, jak wszystko stracimy.
No to będzie dosyć szybko pewnie.
Tak.
Dobra, ja tu mówię, że coś jeszcze tu będzie. Więc ja tu wkopię dalej.
Dobra, teraz...
Nie.
Czekaj, czekaj.
Chodź, idziemy do swojej kopalni.
No idziemy do tej kopalni jednak, bo ja się tutaj boję. Tutaj nie wiem, jakiś magazyn sobie chyba zrobimy.
O, tu będzie magazyn.
Schody by się tutaj przydało zrobić, czekaj.
Tam.
Ja tutaj sobie schody zrobię.
Trzeba będzie robić, kurczę, nie wiem.
Co się wymyśli?
Poza odcinkiem poszukać jakiegoś dobrego miejsca z rzeczami.
Dla was, tak żebyście wiecie. O tu coś jest, chodź tu. Chodź tu oświetl.
Co?
Chodź tu oświetl.
Chodź, ja już wychodzę.
To ja już wyszłem.
Nie, bo ja już wyszłem.
Ja już wyszłem.
Ja już jestem przy domu.
No ja już weszłem, ja już jestem koło kopalni, ej.
No dobra, no ja na okrągło poszłem. No to idź. Ja zaraz tam wejdę.
No dobra, nie? Buuu, idziemy. Ale drzwi byś zamknął, co? Weź tam zamuruj dziurę.
Ja skacz.
Jak będzie noc, to będzie lipa, co?
Je. A ty, ale ty lenie jesteś. Jeszcze nic nie zacząłeś tu. Wow. O, ile redstone'a.
Ale na sam dół, nie? Na sam dół.
Nie.
No, a mamy teraz te, to możemy poskrobać.
To ja go rozwalam. Zostaw mi ten klocek. Uhu.
Uuu.
Nie rozwalałem. Ja chyba wszystko złapałem.
Nie. Alej. Moje. Zamuruj dziurę.
Ile masz?
Tu jeszcze coś jest. Ja tu kopię.
Ty za drabinką jeszcze jeden dałeś, nie?
Tak myślałem, że jak złoto będziemy mieli, to się zrobi tą automatyczną stację.
Na razie nie ma do czego stacji robić.
Ale będzie.
Już bedrock jest. Dobra, ja będę kopał do przodu, może jakąś jaskinię znajdę.
Łej!
Co ty zrobiłeś?
Czekaj, masz tego wiaderko, masz tego? O, mam, dobra.
Ale lamus. To chcesz wiaderko?
Nie, bo tam było... Czekaj, ja to naprawię.
To naprawiaj, bo ja tu pływam.
Naprawiłem.
Ok.
Dobra. To razem kopiemy w dół. Po co w dół?
Nie no, to tam, bo tam był redstone.
No i tu po co to? Tu jeszcze zamurujemy dertem. Tak prosto idź. A ja idę w drugą stronę.
Dobra.
3 na 3, pamiętaj, będzie najlepiej.
<laughs> Ja po prostu zrobiłem jeden długi tunel.
Hehe. No ja też tak zawsze u siebie na singlu robię. Ale później dorabiam go 3 na 3, nie? Nie no naprawdę, daj mi świeczki, bo tu ja nie wiem.
A nie, idź do góry, przecież węgiel teraz masz.
To idę.
Idź sobie. Bo ja mam tylko 10.
Zaraz wrócę.
Spoko, bo ja mam tylko 10, nie?
Mhm. Ja, no tam na górze i tak drewna nie mamy, nie?
O, mam iron.
O.
Jeden, nie? Ale zawsze coś.
Zawsze się przyda.
Dobra.
Ja tutaj włożyłem gdzieś moje świeczuszki.
Patryk!
Tak.
Chyba się przekopałem do lawy.
Uuu, to niedobrze. Ale masz wiaderka.
Tak, no ale... Czekaj ja.
Wiesz co, tu ja tak myślę, że tu się da o jedno w górę, to ten amortyzator będzie lepiej się przechodziło.
No dobra.
Ulawa!
Idź mi stąd!
Dobra, dobra, ja kopię u siebie.
Idź, ja zaraz coś wykombinuję. Nie będę robił tego. Obsydianu, bo to będzie się kopało 20 godzin.
A i tak nie mamy diamentowych.
Tym bardziej.
Uuu, diament!
Tak.
Diament! Kocham diamenty.
Ale lama z siebie.
Dwa diamenty! Dwa diamenty!
Tak. To się cieszę.
Się cieszę. Ale jeszcze na nic nie możemy. Nie, możemy. Albo na mieczyk, albo na łopatę. Nie, ale mi laguje.
Ty. Chciałem się przy... O, mam redstone'a.
Ja się boję.
Czego?
Ja słyszę creepera, ty. Który się dusi.
A ja tu lawę mi się wylewa coraz wyżej.
A ja słyszę creepera, który się dusi.
Jak się dusi.
No takie cs, cs, cs.
Zaciął się.
Nie, ale jak one się duszą albo dają, to one też tak robią.
No to dobra. To się dusi, niech ci będzie.
Dobra.
To było tylko takie bajorko lawy, już kurczę ogarnąłem.
Ha, to fajnie. A ja tutaj jeszcze nic nie mam, ale za to cobblestone'a mamy. O, redstone! No, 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 no. Ja kocham redstone'a.
Też mam. Ile masz redstone?
Nie, jak w rozkopie, to ci powiem.
Dobra.
Kurczę, w kopalni jak się stoję, to się koncentruję i taka cisza.
No. Żeby w lawę nie wdepnąć.
No właśnie, ale to... O, mam lapis lazuli.
Uuu. Ja mam więcej redstone'a. Pamiętajcie, nigdy nie kopcie nad sobą.
Ile wypadło jego?
Na górze może być lawa.
Mam 8 lapis lazuli.
A ja mam 43 redstone'a.
Ja 33. Znaczy, no, to jesteśmy bogaci. <laughs>
Można by tak powiedzieć.
Nie no, jak na jeden ten. Jeden rzut to spoko nawet. No, ale coś tu pusto. Wiem, że ja coś kurczę znajdę, ale to trzeba długo kopać.
Uuu, kolejny redstone.
Na jakim poziomie jestem? O, redstone. Same redstone?
Uuu, węgiel, wągiel. Drugi wągiel. Ło, wągiel, wągiel.
Coś nade mną.
Ja kocham wągiel.
No wiem.
Jak macie wągla dużo, nigdy go nie zostawiajcie. Zawsze się wam przyda.
Do czegoś, no.
Wiemy, co mówimy.
A ja mam redstone'a i coś.
No ja też mam. Już niedługo staka będę miał całego.
Z czego, co się robi z redstone'a, bo już nie pamiętam.
Mechanizmy.
A te świeczuszki te takie też, nie?
Też można mechanizmy robić, nie? To wiesz. Ja na razie tą ścianę zostawię, sobie ją później przekopiemy, nie?
Spoko.
Tu coś... O, tu jeszcze jest to. Ja już można powiedzieć mam staka.
Ja mam 50.
Okej. Poczekaj, ja się boję, że może być już noc. Czekaj, ja pójdę na chwilę na górę. Zerknę, co i jak.
Ale tu i tak się spełnią, bo jasno jest.
Mamy już redstone, teraz tylko złoto potrzebujemy i będziemy mogli zegarek mieć.
Tak. Jeszcze iron by się trochę przydał.
To Majrona jeszcze nie mamy poprzetopionego dużo.
Ty, ja coś sobie źle wyszło, bo ja to zrobiłem na 4.
Dobra, chodź już, wracaj szybko!
Czemu?
Noc.
No co?
To, że mamy limit.
A,
Wracaj, musimy się pożegnać przecież. Sam się żegnać nie będę.
to już biegnę chwilę.
W imię Ojca i Syna.
I Ducha Świętego. Amen. Niech pokój będzie z wami, Minecraftowcy.
Tak. Idziesz już drabiną?
Czekaj. Biegnę. Już.
Biegnę. Co ty mi zrzucasz?
<laughs> Żygam.
Dzięki, miły jesteś.
Żygam cobblestone'em.
Ja tu kurde próbuję wejść, ty mi żygasz twarz. Idź mi stąd. Idź mi stąd.
<laughs> Dobra, dobra, już. Może dzisiaj zakończymy odcinek ładnym widokiem z naszej wieży.
Tak, ładnym widokiem czarnej nocy, tak? No dobra, to chodź.
A co?
Ja na ciebie żygam.
Nie!
Aha.
Wejdź pierwszy.
Bleh.
<coughs>
<laughs> Poczuj moc moich stóp. <laughs>
Tak jak widzicie, żegnamy was.
O, ale fajna farma wygląda stąd. No to żegnamy do następnego odcinka, do jutra. Komentujcie, nie hejtujcie i tak dalej. Narka.
I tak dalej. Nara.